Cześć, tu Justyna i dziś opowiem trochę o nadwydajności mentalnej. Co to znaczy być nadwydajnym mentalnie, czym jest hiperestezja i jak nasz świat odbierają osoby nadwydajne mentalnie? Tym właśnie dzisiaj się zajmę, a mówić będę na podstawie książki Christer Petitcollin Jak mniej myśleć, dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. W większości ludzie odbierają świat za pomocą pięciu zmysłów: wzroku, słuchu, węchu, smaku, dotyku. Każdy z nas jednak w nieco inny sposób odbiera ten otaczający nas świat, to co się wokół nas dzieje. A osoby nadwydajne mentalnie ten nasz świat odbierają bardzo intensywnie. Ich doznania są spotęgowane, odbierają znacznie więcej informacji niż przeciętny człowiek. Można powiedzieć, że ich system zmysłowy, ale też emocjonalny jest nadwrażliwy. I zjawisko to nazywane jest też hiperestezją, nazywane inaczej przeczulicą. I polega ono na tym, że ma się zazwyczaj wyostrzone zmysły i może to dotyczyć jednego, kilku bądź nawet wszystkich zmysłów. I osoby nadwydajne mentalnie najczęściej na przykład zapamiętują dużo więcej szczegółów, zwracają uwagę na drobnostki, na które osoby przeciętne raczej uwagi swojej nawet nie zwracają. I tak osoby z hiperestezją wzrokową zwracają uwagę na pewne drobnostki, na jakieś minimalne na przykład przesunięcie obrazka na ścianie, jakąś maleńką zmarszczkę na twarzy rozmówcy, czyli na przykład dostrzegają też więcej szczegółów, różnych elementów, ale mogą mieć też na przykład nadwrażliwość na światło. Hiperestezja słuchowa może przejawiać się tym, że osoby takie bardzo szybko, nawet już po kilku dźwiękach są w stanie rozpoznać dany utwór muzyczny, czy na przykład w ścieżce melodycznej są w stanie wyłapać na przykład tylko melodię gitary albo tylko perkusję. Może być też tak, że osoby z hiperestezją słuchową potrafią jednocześnie słuchać, nie wiem, radia i rozmowy dwóch innych osób i obie te rzeczy naprawdę rozumieją i zapamiętują, ale z drugiej strony może być też tak, że nie będą potrafili się skupić na przykład na rozmowie, jeśli będą słyszeli kosiarkę, która jeździ sobie za oknem, czy brzęk talerzy, które ktoś tam w kuchni układa na przykład do zmywarki. Hiperestezja w zakresie zmysłu smaku może przejawiać się tym, że osoby takie rozpoznają w danej potrawie wiele na przykład przypraw, składników i tak dalej, ale też na przykład szybciej wyczują, jeżeli coś jest zepsute, spleśniałe, czy po prostu już nie nadaje się do spożycia. Hiperestezja w zakresie węchu może przejawiać się tym, że osoby takie wyczuwają nawet bardzo subtelne perfumy innych osób, ale potrafią też na przykład się rozpraszać bardzo zapachami, jeśli wchodzą na przykład do sklepu i uderza w nich jakiś zapach. Nie mówiąc już o nieprzyjemnym zapachu, który jest wydzielany od innych, na przykład zapach potu, tak? I osoby takie na przykład mogą też wyczuwać różne sztuczne zapachy dodawane na przykład do jedzenia. Hiperestezja w zakresie dotyku może przejawiać się tym, że takie osoby lubią na przykład bardzo kilka rodzajów materiału, takie na przykład pluszowe, misiowate, lubią do nich podchodzić, pogłaskać, sprawdzić. Natomiast może się to też objawiać wiecznym uwieraniem, wiecznym drapaniem swetrów, jakimś uwieraniem metek. Materiał może się wydawać, nie wiem, zbyt chropowaty, zbyt śliski, po prostu nieprzyjemny. I właśnie często osoby nadwydajne mogą odczuwać dyskomfort, ponieważ jest zbyt jasne światło, zbyt mocne oświetlenie, wyperfumowani ludzie ich mijają, jeszcze dodatkowo czują się przytłoczeni tym gwarem i hałasem, jaki jest wśród tłumu. No i jeszcze, nie wiem, drapie ich metka czy sweter, po prostu odczuwają przez to wszystko taki dyskomfort. Osoby nadwydajne często też mają tak, że myślą ciągle. Nie ma przerw, nie ma odpoczynku od myślenia, ciągle zadają sobie jakieś nowe pytania, ciągle są nad czymś skupieni, ciągle nad czymś rozmyślają. Zadają sobie setki pytań, próbują na nie odpowiedzieć, próbują przewidzieć, co się może wydarzyć i są wręcz bombardowani zewsząd różnymi informacjami. I osoba przeciętna z automatu segreguje i odrzuca pewne nieistotne informacje, natomiast osoby nadwydajne mentalnie nie mają tego filtra, przez co są wiecznie, muszą podejmować decyzję, czy to, co teraz widzą, słyszą, czują i tak dalej, jest dla nich w tym momencie przydatne i czy mają to zachować w swojej świadomości, czy muszą to zepchnąć na dalszy plan. No i właśnie te dokonywanie takiej świadomej selekcji może być dla osób nadwydajnych mentalnie trudne, wymagające, więc czasami mają po prostu ochotę się od wszystkiego odciąć i usiąść, wyciszyć się gdzieś w odosobnionym miejscu. Ludzie z hiperestezją często łatwiej się na przykład wzruszają, potrafią też przejmować emocje innych osób, ponieważ chłoną je jak gąbka. Jeżeli otoczenie jest nerwowe, oni z automatu też mogą stać się nerwowi. Są na przykład też wyczuleni na ton głosu czy mimikę swojego rozmówcy. Mogą być też na przykład bardzo podejrzliwi co do intencji drugiej osoby, a bardzo dotkliwie ranią ich jakieś drwiny czy zarzuty lub wymówki. A co jest w tym wszystkim najgorsze, to jeśli na przykład powiedzą komuś o swoich obawach czy odczuciach, to jeszcze często słyszą: ty to chyba jesteś przewrażliwiona. Co ty sobie w ogóle ubzdurałaś? Z drugiej strony jednak osoby nadwydajne mentalnie potrafią na przykład często zauważać to, co w danej chwili jest piękne. I na przykład potrafią się zachwycić pięknym zachodem słońca, pięknym śpiewem ptaków, takim dostojnym monumentem gór, czy na przykład szumem fal. Osoby nadwydajne mentalnie są też zazwyczaj bardziej emocjonalne i bardziej uczuciowe. Przez to, że te emocje ich tak ogarniają zewsząd, mogą oni odczuwać pewne wahania nastroju, od niepokoju, złości, frustracji, poprzez, nie wiem, smutek, przygnębienie, entuzjazm, radość czy wręcz euforię. I te wahania sprawiają czasami, że osoby nadwydajne mentalnie mogą się czuć, że tracą kontrolę nad sobą, nad tym wszystkim, a ogół społeczeństwa jeszcze to wszystko pogarsza, ponieważ często takim osobom przypinamy łatki, że są właśnie niedojrzali, nadwrażliwi, jacyś mniej inteligentni czy głupi, naiwni. Często właśnie osoby takie są krytykowane czy wręcz strofowane za swoją emocjonalność. Często lecą do nich teksty typu nie obrażaj się o byle co, bez sensu jest tak się denerwować, czy bez sensu jest ciągle płakać. I takie ciągłe słyszenie, że robi się coś źle, robi się coś nie tak, może powodować, że osoby nadwydajne mentalnie będą miały obniżone poczucie własnej wartości. A tymczasem, jak zauważa autorka książki, osoby takie mają szereg zalet, jak na przykład życzliwość, taka dobroć, szczerość, otwartość, umiejętność autoironii, na przykład serdeczność, poczucie humoru, prawdomówność. Autorka zauważa też, że takie osoby mają bardzo duży potencjał emocjonalny. Jeśli tylko nauczą się, jak go oswoić, jak go poskromić, jeśli pogodzą się ze swoją naturą, poznają ją i zrozumieją siebie, będzie im dużo łatwiej zarządzać swoimi emocjami, które mogą stać się wtedy dla nich takimi przewodnikami i będą powodowały, że będą oni umieli podejmować dobre dla siebie decyzje. Autorka książki zauważa, że osoby nadwydajne mentalnie mogą mieć trudności w zarządzaniu stresem, ponieważ ze względu na tę hiperestezję i tą zwiększoną emocjonalność, ich ciało migdałowate, które jest takim systemem alarmowym i pozwala właśnie oceniać rzeczy jako zagrażające bądź niezagrażające, jest u nich niezwykle wrażliwe i jest ciągle w takim stanie pogotowia. I zauważa się też, że u takich osób jest o wiele niższy próg reaktywności, czyli to, co u osób przeciętnych nie zrobiłoby dla nich wrażenia i nie uznaliby to za zagrażające, osoby nadwydajne mentalnie często właśnie te rzeczy kwalifikują już jako zagrażające. Często osoby nadwydajne mogą być też hiperempatyczne, co oznacza mniej więcej tyle, że szybko odgadują stan emocjonalny innych osób, ale właśnie też, tak jak wspominałam, mogą chłonąć emocje jak gąbka, tylko że te nastroje innych bardzo szybko im się udzielają, ale to nie są takie chciane emocje, to są bardziej tacy intruzi, którzy się wpychają, a te osoby ich po prostu nie chcą odczuwać, co ich właśnie często wytrąca wręcz z równowagi i wyczerpuje. Dlatego też na przykład osoby takie często unikają tłumu, ponieważ ten tłum generuje nowe, niekoniecznie chciane emocje. Z drugiej strony właśnie ta hiperempatia powoduje, że są często oni życzliwi, że mają w sobie wiele zrozumienia dla drugiego człowieka. Tylko problem polega na tym, że oni zazwyczaj nie zdają sobie sprawy, że innym te odczytywanie emocji innych osób nie przychodzi tak łatwo. Więc obojętność innych wobec swojej osoby odczytują jako takie umyślne. Osoby hiperempatyczne są też zazwyczaj bezinteresowne, ale mogą być też jednak często podatni na manipulacje i padać ofiarą oszustw. Osoby nadwydajne mentalnie są też często hiperprzenikliwe. A czym jest ta hiperprzenikliwość? Jest tutaj w książce pewien fragment, który myślę, że bardzo dobrze to tłumaczy. Eni mówi mi: wszystko widzę, wszystko wiem, nic mi nie umknie. Wiem, czy ludzie się umyli, czy nie, czy noszą ubrania niezmieniane od poprzedniego dnia i czy wyszczotkowali zęby. Widzę niewypastowane buty, odpruty obrębek, brak guzika. Widzę wszystkie, nawet najbłahsze drobiazgi, ale dostrzegam też osobę całościowo. Po sposobie, w jaki ludzie się ubierają, poruszają, mówią, natychmiast domyślam się, z kim mam do czynienia. Właściwie nie znaczy to, że chcę wiedzieć, ale że nie mogę nie wiedzieć. To silniejsze ode mnie. Wiem, że mój przenikliwy wzrok niektórych drażni, bo nawet jeśli nic nie mówię, ludzie odgadują, że wszystko o nich wiem i czują się przy mnie bardzo nieswojo. Widzę też, że ludzie okłamują samych siebie, a postępując nielogicznie wpadają w tarapaty. Najmniejsza uwaga z mojej strony wydaje im się obraźliwa, ponieważ stwierdzam coś, co jest oczywiste, a oni nie chcą spojrzeć prawdzie w oczy. Albo zadaję takie pytanie, którego unikają. W każdej sytuacji od razu widzę coś, co nie jest w porządku i co należałoby zrobić, aby wszystko ułożyło się dobrze. Zawsze wiem z góry, co się później staje. To wyczerpujące, denerwujące. Czuję się bardzo osamotniona. I wiem, że ten filmik na pewno będzie długi, ale w tej książce jest zawarte tak wiele różnych informacji, że nie sposób ich zmieścić w jednym filmiku, więc na pewno kiedyś jeszcze tutaj na tym kanale pojawi się kontynuacja. Myślę, że na dziś po prostu wystarczy. Reszta będzie kiedy indziej. Chciałabym się jeszcze tylko dowiedzieć, czy zauważasz u siebie osoby cechy nadwydajnej mentalnie? Jeśli tak, to napisz koniecznie w komentarzu, w zakresie jakiego zmysłu się u Ciebie to przejawia. Chętnie o tym poczytam. A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!